Elo, elo, 3, 2, 0, gramy Starcraft dwójeczkę. Zagramy dzisiaj znowu Artaniskiem, ale dzisiaj zagramy sobie Brutal 100. 100% do doświadczenia się pierwsza misja zobaczymy. Nadzieję, miejmy nadzieję, że iż ponieważ ależ wylosujemy 64 level, a ja mam, kurde, to mi się zepsuło do nosa, będzie, jest alergia. No pyłki i smełki, różne chyłki, fyłki, sryłki, baryłki. Tychus, Artanis. Dobrze, dobrze. Tym się różni, że tu po prostu dwa razy szybciej gra się toczy. Są też dwa razy bardziej silniejsi nasi wrogowie, ale to mniejsza o to. Bardziej chodzi o to, iż ponieważ ależ tak,
Tu kapral Faraday. Mamy poważne kłopoty, dowódcy. Amon przyzywa odłamki otchłani w różnych miejscach w całym mieście.
odłamki otchłani to jeszcze jest to wygrana.
Ich aktywacja doprowadzi do zniszczenia miasta i katastrofalnej liczby ofiar wśród ludności cywilnej.
Wiecie, jak to szybko leci.
Musimy zniszczyć te odłamki.
Yo, yo, a pan, tu, tu, tu.
Niewystarczająca ilość minerałów. Niewystarczająca ilość minerałów.
To trzeba po prostu szybko działać, tu nie ma na co zwlekać. Myśleć tutaj trzeba już przewidywać trzy ruchy
Niewystarczająca ilość minerałów.
do przodu. Tak to właśnie działa. Idź ty, idź ty. Musicie się zawsze jakiś jeden, pamiętajcie, musi się budować. Próbnik tam.
Nasi adwersarze zamierzają nas wyeliminować. Templariusze, powitajcie ich godnie.
Mam nadzieję, że tutaj kolegę mamy. Tam z obroni. Już ulepszenie weźmiemy sobie. 18. Ach, ten jeszcze mu się buduje.
Ale jeszcze nic nie mamy nawet tego. Będziemy musieli ciągnąć satelitki. Atak z orbitki. Satelicki atak z orbitki.
Protosi jest oblężona.
Ja to mam farta.
Możemy inną. Dobra. Tutaj da się zabudować. A ty zbuduj nam nasz plac. I pójdź tu ino. Wiecie tu po co? Po to. I po to. To tu czekaj. Kuźwa hopie. Tutaj nowe. Teraz możemy przyzwać Radę Mroku. I do nich też pójdziemy nasze orkany. Ach. Mamy coś tutaj, który możemy zbudować.
Moje życie za Aiur!
Ulepszenie zakończone.
Niech oni już tam to dziabią. Lepszenie.
Skanery wykrywają odłamek otchłani niedaleko waszych pozycji. Waszym celem jest go zniszczyć.
Nie mam jak na razie.
Rozwalmy go.
Wykrywam siły wroga. Templariusze, przygotować się do ich przechwycenia.
Wiecie, i już sobie zbudujemy. I to są daremne. No nie polecam. Osłonki. Też warto zainwestować w osłonę, pancerz. A w orkany teraz musimy gdzieś ściągnąć.
Twoi sojusznicy walczą. Ulepszenie zakończone.
Kurde. Prawie by nam kipnął. Albo orkany. Swoją stację. Bez stacji nie zbudujemy orkańskiej. O, zburzyli.
Ula Sadari!
Chodźcie tu. Tak jest. I już czekamy. Już mamy drugą bazę. Ładnie nam poszło. To też nam ładnie idzie. 175. A ciągniemy sobie od razu.
Prowadź mnie! Prowadzi mnie honor!
Tutaj będą wrogowie. Więc to uwaga.
A na orkanów chyba nie będzie stać jeszcze, chociaż 5 minut. Tak, aktywacji. Więc a nuż widelec coś tutaj może się zbuduje. Zobaczcie, już mamy 3 tutaj.
Moja medytacja jest zakończona.
Ulepszenie.
Jest. Mi.
Potrzebna ci nasza pomoc?
Widzieliście to, jak mi szczelił?
Wykryto siły wroga. Przygotować się do obrony. Jak brzmi nasz rozkaz?
Dajcie drugiego orkanka.
Potrzebna ci nasza pomoc?
150.
Ulepszenie zakończone.
Jest na
Z życiem, dowódcy. Ten odłamek otchłani niedługo zacznie dziesiątkować ludność miasta.
O kurwa, jeszcze tu.
Twoi sojusznicy W jedności siła! Osłaniam naszych wojowników.
Trudno, musimy to tak. To stoi zamknąć.
Jak brzmi nasz rozkaz?
Chyba byliśmy przygotowani. 95. Pyk, cyk, orkany już są ładne.
Ładnie wybuchają, prawda?
Przed chwilą to powiedziałem.
Niedługo wróg przyzwie ich więcej, to gwarantowane. Prawi nie zaznają spokoju. Musimy zająć się kolejną grupą odłamków otchłani.
Ulepszenie zakończone.
Tutaj zbudujemy, wiecie. Na wszelki wypadek. Ten sobie ulepsza swoich tam. Widzę. A my już mamy poziom trzeci. Prawież. Prawież to. Prawież to.
Podoba mi się to.
Jak brzmi nasz rozkaz? Za honor!
Pyk. Pyk. Pyk, pyk.
Potrzebna ci nasza pomoc? Odwaga
Te pirackie szumowiny plądrują miasto w takim momencie? Wiem, że to duża prośba, ale jeśli możecie, zabijcie ich wszystkich.
Zaraz.
Przeciążenie osłon aktywne.
Ulepszenie zakończone.
W obowiązku odnajdujemy chwałę. Za honor! Potrzebna ci nasza pomoc?
I cyk.
Musimy rozwalić te odłamki, zanim się aktywują. Ruszajmy.
Aktywuję osłony awaryjne.
Ulepszenie zakończone.
Statek piratów wyeliminowany. Nie ma nic gorszego niż piraci i zdrajcy.
Kurwa, co ty zrobiłem? Uciekaj.
Wróg ruszył na nas. Stawimy mu czoła.
A już mam bombkę atomową.
Namierzamy cel. Potrzebna ci nasza pomoc?
Odłamek otchłani wyeliminowany. Tak trzymać.
No przecież widzę.
Zaraz skończy się czas. Musimy zniszczyć te odłamki otchłani.
I tutaj możemy zbudować.
Zamaskowany wróg zachodzi nas od tyłu. Wypuśćmy wykrywacze.
Już.
Mamy jeden odłamek na głowie mniej.
Zadaliśmy miażdżący cios naszym wrogom.
Nasze czujniki wykryły kilka odłamków otchłani. Zniszczcie je wszystkie.
Potrzebna ci nasza pomoc? Odwaga jest wieczna.
Przeciążenie osłon dostępne.
Odnajdujemy chwałę.
No i to będą za mało zostało.
Namierzamy cel.
No spokojnie.
Większej chwały.
Ulepszenie zakończone.
Stajemy u boku wierności.
Wrogie siły kierują się na naszą bazę. Oczy otwarte.
Twoi sojusznicy walczą.
Sankin Araki.
Ulepszenie zakończone.
Namierzamy cel.
Pakować majdanki na
Aktywujemy osłony awaryjne.
Baza jest atakowana.
Dzięki.
Twoi sojusznicy walczą.
Potrzebna ci nasza pomoc? Namierzamy cel. Potrzebna ci nasza pomoc?
Parszywi piraci ostrzą sobie zęby na kolejną zdobycz. Zróbmy z nimi porządek, dowódcy.
Hardkorowo. Widzieliście?
Kolejny odłamek otchłani zniszczony.
Mówiłem. Dlatego lepiej zbudować. <laughs>
Ten sam los spotka wszystkich wrogów templariuszy.
Dlatego lepiej tu zbudować.
Czas ucieka! Musimy pozbyć się tych odłamków.
Za minutę na głowę zwali nam się cała masa problemów.
Mnie dwa razy nie trzeba chyba dla mojej nowej zabawki.
Twoi sojusznicy walczą.
Przeciążenie osłon aktywne.
Widzę, że zasługujecie na swoją reputację. Odłamki otchłani padają jak muchy.
A myśleliście, że nie można mi ufać.
Ostatnia prosta, dowódcy. Jeszcze tylko jedna grupa odłamków.
Aktywujemy osłony.
Dzięki.
Twoi sojusznicy
Potrzebna ci nasza pomoc? Pokonamy przeciwności. Za honor!
Mówię wam, to się lepiej przydaje. Bardzo, bardzo.
Jak brzmi nasz rozkaz? Jak za dawnych czasów. Służymy z własnej woli. Wykonamy zadanie. Potwierdzamy. Stajemy u boku pierworodnych. Za honor! Stajemy u boku pierworodnych. Jak za dawnych czasów. Służymy z własnej woli.
Bombardowanie solarne dostępne.
Potwierdzamy. Za honor! Stajemy u boku pierworodnych. Służymy z własnej woli. Obowiązek
Twoi sojusznicy walczą.
Celowi dodatkowemu kończy się czas.
Potrzebna ci. Jak brzmi nasz rozkaz?
Wróg nadciąga. Templariusze, szykować ostrza.
Kolejny odłamek otchłani rozbity w pył. Dobra robota, dowódcy.
Dzielnie walczyliście, wojownicy.
Nie jest dobrze. Zegar pokazuje, że odłamki otchłani niedługo się aktywują.
Jak za dawnych czasów.
Twoi sojusznicy walczą.
A nie wykonaliśmy zadania. On jest cienki, wiecie.
Jak za dawnych czasów.
Baza twoich sojuszników jest oblężona.
Przeklęci piraci! Gdybyśmy nie byli zajęci obroną miasta, zostałby po nich dymiący wrak. Dobra robota z tym odłamkiem.
A czego się spodziewaliście?
Osłaniam nacisk.
Korhal ma u was dług, dowódcy.
Co się dzieje?
Uratowaliście dzisiaj wielu ludzi.
Dzięki nie, a ten jest jakiś, był jakiś taki trochę na... Nie ma co tu gadać w ogóle. Może wskoczy levelek, zobaczymy. Niestety nie. Ale dzięki, tak widzieliście to jak to ładnie. Niszczone jednostki, no oczywiście trzeba wszystko lepiej. Dobra, dzięki za oglądanie. Żyjcie w spokoju.